No to analogicznie, skoro mecz Zagłębia Lubin ze Śląskiem Wrocław można było nazywać wzorem, jak powinny wyglądać derby, tak spotkanie Wisły z Legią jest wzorem, jak powinny wyglądać derby Polski. No kozak mecz po prostu, nie tylko ze względu na poziom spotkania, ale również na atmosferę. Wisła Kraków wygrała z Legią Warszawa 1-0 po golu Felicio Brown Forbesa, ale to nie jest jedyny piłkarz, który zasługuje po dzisiejszym spotkaniu na pochwałę. Bo Yaw Yeboah to jest gość, dla którego warto chodzić na stadiony i dla którego warto włączać telewizor. Technicznie nieprzyzwoicie odstaje od poziomu tej ligi. A co więcej, do tej techniki dodaje również zaangażowanie. Bo dzisiaj znowu momentami starał się wracać do tyłu, żeby pomagać obrońcom w konstruowaniu akcji od podstaw. Dodajmy do tego jeszcze jego ogromne przyspieszenie i mamy piłkarza top 5 tej ligi. Żartowałem, top 3. Żartowałem, top 2.
Chyba widzisz mnie?
Pomimo jednego ogromnego błędu Konrada Gruszkowskiego w drugiej połowie uważam jego występ za świetny. W pierwszej połowie na tej prawej stronie, co zatańczył z piłką, to nie mam słów. A najlepsze w Konradzie dodatkowo jest to, że on jest powtarzalny w tych swoich dobrych zagraniach. Oczywiście na plus również dzisiaj wspomniany wcześniej przeze mnie Forbes. Poza tym dzisiejszym golem zaimponował mi głównie tym strzałem w spojenie w pierwszej połowie. Na plus Hanousek, który dzisiaj niesamowicie zapieprzał na tym boisku dzisiaj. Najbardziej w pamięci mi zapadł ten jego pościg za Emrelim w drugiej połowie. I w sumie ta postawa Hanouszka nieco mnie satysfakcjonuje, ponieważ chwaliłem tego zawodnika już po pierwszej kolejce. Skwarka na plus, Plewka na plus, Frydrych i Kieszek. Wybronił dziś kilka patelni i był serio pewnym punktem z tyłu Wisły. No i taką białą gwiazdę naprawdę chciałbym częściej widywać. Bo takie mecze jak ten dzisiejszy mógłbym serio, nieironicznie oglądać co kolejkę. A co do Legii Warszawa, to przede wszystkim zagrała dzisiaj bardzo przeciętną pierwszą połowę, bo nie przypominam sobie jakiejś groźniejszej sytuacji w pierwszej połówce z ich strony. Drugą połówkę dobrze zaczęli głównie ze względu na zmiany. Na boisko weszli Emreli i Skibicki i obaj wprowadzili spore ożywienie. Po tym strzale Muciego z 47 minuty myślałem, że będzie to wiodąca postać w dalszej części tego spotkania. Natomiast niestety później nieco przygasł i zszedł z boiska. Emreli na plus, bo prawie strzelił dzisiaj bramkę, jednak ostatecznie sędzia po warze jej nie uznał. Ogólnie chyba najczęściej dzisiaj dochodził do sytuacji ze strony Legii. I nie uważam, że Legia zagrała dzisiaj najgorsze spotkanie, bo chociażby wydaje mi się, że z Radomiakiem zagrali znacznie gorzej niż dziś. Ale mimo wszystko brakowało konkretów, bo nawet czysto statystycznie spoglądając dzisiaj na to spotkanie, można dojść do wniosku, że był to bardzo wyrównany mecz. Myślę, że defensywa Legii mogła dzisiaj nieco lepiej zagrać, a na pewno lepiej mogła się zachować przy tym golu, bo Wieteska goniąc Forbesa raczej doskonale wiedział, że Yeboah poda mu piłkę, prędzej czy później. A i tak w żaden sposób Mateusz do niego nie doskoczył. A poza tym to Gruszkowski w tej pierwszej połowie tym tańcem na prawej stronie pokazał, jak prezentowali się niektórzy obrońcy Legii w dzisiejszym meczu.
Kurde, ja w zerówce to wiedziałem.
Podsumowując, Wisła Legia 1-0, wynik jak najbardziej zasłużony. Biała Gwiazda po tym meczu zajmuje trzecie miejsce z 10 punktami, a Legioniści 14. I wiem, że brzmi to strasznie, natomiast pamiętajmy, że Legia ma jeszcze dwa mecze zaległe do rozegrania. Przy okazji chciałbym podziękować Kamilowi za wysłanie mi tego zdjęcia i zapraszam standardowo do subskrybowania kanału Tradaj, zapraszam na Facebooka, Instagrama, na kartę społeczność na kanale Tradaj i zapraszam Was do posiadania dobrego humoru w ten tydzień, ponieważ czemu mielibyście go nie mieć? I standardowo, tak jak ostatnio przy okazji meczów Wisły Kraków na tym kanale, pozdrawiam użytkownika Wajmix.
Do widzenia.